Hej, witam was z powrotem w The Darkness dwa. Mam trochę y, inną broń, ponieważ jak włączyłem, żeby znów dla was nagrać, znowu wal- musiałem walczyć z Piwishem, Piwishem, czy jak on tam miał. Ale nie ma, nie ma co gadać, ruszajmy po Darkness. O.
Free the darkness.
I'm doing this for her, not for you.
The Siphon!
O rany.
For Jenny!
Dobrze. Darkness. Zobaczmy, ile dostaliśmy. A, H trzysta za niego. Uuu, nieźle. Jedno drzewko mamy całe. A. O, to może być dobre. O, pozbieramy troszeczkę. Jeżeli to jest ostatni punkt y, wzięcia talentów, to już niestety takie punkty nam zostaną.
Can we go tear someone apart now?
A przecież wycelowałem się. Dziab. Tego weźmiemy na życie. Okej. To jest dobra broń. Ja nią grałem, ja, ja tą bronią właśnie dźwigniową. Yy, o, to musimy podnieść. Okej. Zobaczyć, jak to wygląda. Rzuć tym. Eh, nie, nie ciekawie. Yy, o, o, czekajcie, czekajcie. Miałem nowy ten. Mom, o, słaby jesteś. Yy, ja tą dźwigniową strzelbą grałem. Yy... No, no, no. I dostajemy tarczę. Świetna sprawa, że też wcześniej tego nie zauważyłem. I tą dźwigniową w końcu może powiem, a może i nie. O, shit. Grałem w kooperacji z Halawanderem. Czy ja odzyskałem serca? Last Christmas I gave you my heart. Tu jest słońce, więc... Czy ja mogę?
Jak not likely, jak ja muszę tędy przejść? To jest światło słoneczne. Zdaje się. Dziab. Tutaj mamy. Aaaa! I tu jest relikt, czyli to nie może być ostatni talent. Yy, nie widzę go. Okej. Okay. O kurwa mać! Dawaj. O, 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 to jest ekstra. Uwielbiam. O nie, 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 tylko nie ten świetlisty, tylko nie ten świetlisty. O nie. Serce, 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 serce. Serce, dawaj serce. Demet. Zginąłem. No i odzyskał... No i tak, tak się skończyło, no. Tak było w komiksach, no. Zginąłem.
The darkness will return!
Bardzo się cieszę. Dobra. Robimy tak. Tego trzeba ukotrupić, zanim się ocknie. Weźmiemy tarczę, jeżeli się... O Jezus Maria! Przerażający widok. No chodź tu. O, rany. O! Tak, wiesz to, wiesz to. O! Czarna dziura. Nie wciągnie go to? Dajcie mi moją tarczę. Bok. Wszystko fajnie, gdzie jesteś? No gdzie ty jesteś? To. O, jest, zgasiłem mu światło. Mamy końca. Uuu. Okej. Nie pomagasz mi?
I'm coming, you bastard.
Czy ty się tak cieszysz? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Moja broń, moja broń, moja broń. O, tak, tak, tak. O Jezus Maria, się przestraszyłem. Yy, czy tutaj mam... Mogłem tego używać w sumie, bo... Ale ta broń mi się tak podoba. Lecimy, lecimy, lecimy. Jest! Zaraz stop. Czy ja relikt nie zostawiłem? Stop, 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 stop. Jest tam chyba. Demet, czy ja wziąłem? Bo ja mam sklerozę.
Cie, cie, cie. Nie, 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 nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem. Ha. Dorwałem, ha. I... A, okej. A, ja tędy miałem przejść, żeby się nie narażać na działanie. Tylko czy, jak ja... A nie, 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 to nie jest prawda. Bo jak się mam teraz wspiąć na górę? Nie, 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 nie. Yy, ale nie wiem, czy się nie cofnąć i nie dokupić sobie tego talentu. Czy ja mogę się cofnąć? Nie mogę. Ale skoro dali relikt, to tak czy siak będzie przed jakąś konkretną walką. Ja to czuję. Okej. Lecimy, lecimy. Wybaczcie za te przedłużenia, ale... Chciałbym wszystko, żeby było spoko. Bierzemy misia i jedziemy. Tu ten miś, który daliśmy Jenny. Bo, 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 biegiem, biegiem. A przecież tutaj jest talentownia. No nie. Jak mogłem. Zobaczyłem ją, cofnąłem się po relikt i zapomniałem. Ciap. Czyli ta tarcza będzie niezniszczalna. Super. Dlaczego dopiero teraz to wziąłem? I teraz tędy. Tak? Czy nie? I zużyłem misia. Chyba że tu muszę... A, no.
Oh, let's do some random mischief.
Nie tędy, tylko może raczej tędy. Nie mogę przejść? A. O, tu, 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 tu. To jest ten, ojciec Jackiego. Mhm.
Welcome home, Jackie.
O, o.
You know your father was obsessed with the darkness? Built this home on sacred ground, filled it with darkness relics. He meddled with things he didn't understand. His pathetic attempt to control what he could not.
What the hell are you talking about?
He, he never told you, did he? No. It drove him insane before you were old enough to understand. He reached out to us many years ago. He'd heard of the siphon and was desperate to find it. Your father wanted a cure for the darkness. He wanted a cure for his little boy. Isn't that sweet?
Bullshit!
He promised us the darkness if we found the siphon, Jackie.
Mhm.
It took us almost two decades, but we found the siphon. Now we're here to collect his debt to us. Now we have the darkness, and this world will burn and kneel before its true god!
Oh shit.
Keep clinging to what little dark essence is left inside you. I can sense it leaving you as I speak. Even if you survive this, I just have to wait until your batteries run out. Please take care of our little friend here. When he is broken, bring him to me.
Ale po co ja ci żywy jestem? Po co? Chciałeś mi przed chwilą spalić.
Let's make this quick.
Mam tarczę. O Jezus Maria, muszę przestać ich łapać za nogi. Dawaj serce.
Not here.
Tak cię tak podrywam kobiety. Dawaj serce, mówię. Siemano.
It's here!
Gdzieś tutaj biegł. E. Siema. No, rzucaj tym. Światło, światło, ktoś walnął światłem. O, shit, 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 kto walnął światłem? Gdzie jest ten koleś od światła? A! Muszę go załatwić anakondą. Naboi?
I'll squeeze the darkness out of you with my beard.
Nie tak! To przerażający wi wi widok. Taka masakra. O nie, tylko nie wy.
Run! Get away from the light!
A to ty, dziadku! I co teraz? Nie, to nie. I ta gra jest tak przyjemna, naprawdę niesamowicie. Mus ja, ja już ją chyba kończę, co jest no, bardziej niż pewne. Uuu. O, jasna cholera. Nie, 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 nie. Ja nie chcę tej strzelby. O nie, straciłem tamtą strzelbę. Damn it. Jak go zabijemy? O. Podrzucimy i dziab. Clean break.
Something's happening.
Release the darkness, host!
<laughs> Nie, nie, nie dość dobrze się uchyłeś.
Okej. No, Kałasznikow. Chyba nie, na, na blisko będzie lepiej mieć y, taką strzelbę. A, znowu anakonda? Czy ja dopiero zacząłem się wczuwać w rozgrywkę na koniec gry? To by było do mnie podobne. Chodź. A mamy w sumie jeszcze jedną kombinację. Nie to chciałem, o. No strzelaj, strzelaj. Teraz mrozimy was trochę. No chodź tu. Już walnę tym poundem. O, shit, kto? Z tarczą koleś. Nie, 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 ja chciałem. O, shit, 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 nie, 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 nie. Nie, kurwa. No nie. Ja pierdolę.
The darkness will return!
Bo ja klikałem X, żeby zdobyć serce. A, to odtąd się wzięło. Okej, okej, nie jest źle. Dobra, nie, to nie. Koleś ma światło, które musimy zgasić jak najprędzej. Nie, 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 nie. Co on powiedział? Darkness will be mine? Czy nie wszyscy powariowali? A co to za... Co to jest? Uuu, ja dopiero teraz mam tę broń w łapkach. No niestety... No bo chciałem znaleźć inne S M G, ale wydaje mi... O, mogłem to też po... Wow, tutaj tyle jest... Naprawdę zapomniałem, jak ta gra jest przyjemna w rozgrywce. Chodzi mi o gameplay, jest tutaj tak maksymalnie super. Próbuję, przyjacielu. O, U M P. O. O, jest, jest. To jest chyba moje to, co wyrzuciłem. <clears throat> A więc dobrze. A nie, zaraz. Nie tędy. O, tędy. Dawaj, dawaj. No, no, no.
Come on, Jackie, let's see if you have the nerve.
O, shit. Się przestraszyłem. A to jest relikt jeszcze? Czy to chodzi... Czy to mi Syphon pokazuje? Ja tu jeszcze mam... A, to są te Power Executions. Okej.
O shit, nie! Nie, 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 nie! Gdzie ja jestem? Nie! Ja pierdolę! Kurwa! O nie. Jestem wkurwiony. Kto? Gdzie? Ja się nie chowam. Czy ty sam sobie rzuciłeś granat? Gdzie on poleciał? Czy się tam ciągle chowa? Czy ja mogę wejść? Mogę wejść tu na górę, okej. Jestem naprawdę zły. Ojej. Jakąś potrzebuję... O, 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 o. Ciap. Jestem naprawdę zły faktem, że ominąłem relikt. Chyba że tędy... Nie, nie, nie! O Boże! Zablokował mi się... I co teraz? Ten granat mode jest ekstra. Nie, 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 nie! Granat, granat będzie. Nie, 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 kurde, znowu. Chciałem zjeść serce, a tu się okazuje, że nie mogę. Nie dają mi jeść. O, to zobaczymy sobie. O! No co ty nie powiesz? Przepraszam.
A wziąłem, ale... Kałasznikow. Nie, chyba ominąłem. Kurde, no. Dlaczego mnie tu prowadziłeś? Ale gdzie? Tędy? Kurde! Jestem naprawdę zły. Zaraz, zaraz, czy ja tędy... Ja tędy wpadłem, tak? Stop, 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 stop. Nie. Nie, ja, czy ja widziałem... Czy ja widziałem relikt, czy ja, ja jestem głupi? Jest tam. Tam jest relikt. Du, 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 du. Czy tu są gdzieś... Przecież przed chwilą był, to są schody. Czy ja tu spadłem? Nie, tu spadłem. Możesz się zamknąć. Tędy nie wejdę już, więc muszę przejść tędy. O cholera, nie wejdę, bo dziura jest na dwie strony. Tak. Czy ja spadłem jeszcze wyżej stamtąd? Nie no, tędy nie przejdę. No dobra, idziemy. Nie będę płakał. Nie. Gdzie ty mnie prowadzisz? Aha.
It's too late to stop, Jackie.
Dorwałem go. Trafiłem cię. Czy ja załadowane mam? Załadowane. Zaraz, zaraz go sprawdzam. Czy mam załadowaną broń. <laughs> Jeszcze tylko zużyłem trochę naboi. Boj!
Surrender or die, Jackie!
Trafiłem cię. To powinno boleć.
You're done, Jackie!
O! Co on zrobił? Doktor Mojo. O! Mamy niezły wybór, ale broń mamy dobrą. I mogłem pewnie... O, no mogłem pewnie.
Chociaż nie, jak tam to trzysta kosztowało, to raczej nic więcej bym nie kupił z tego drzewka. Tu jest jeszcze... Nie wierzę.
Jackie, Jackie, Jackie. This charade has gone on long enough. This instrument wasn't only designed to contain the darkness, it can also destroy the host. Truly destroy the host.
Yeah, that's why I'm gonna rip you apart and take it.
And what then? What would you do with it? You're not thinking about giving it to the darkness, are you? Do you have any idea what would happen?
You know, I could tell you, but it'd be easier just to show you.
You are born again in darkness, brother.
Brother. Tak. Nie... Co? Co? Ja nie rozumiem tego, co oni mówią. Przecież oni wybrali... To jest Brotherhood. Oni przecież powinni walczyć z tym. Yy, z ciemnością. Czy mi się zdaje? Bo ja już nic nie rozumiem. Dlaczego oni gadają takie rzeczy? Wiktor. Wiktor Fries. Jest, jest.
Time to meet your fate!
Wow, ale kombinacja.
Release the darkness!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie, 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 gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł?
There! Now get it right this time and kill the host!
Dawaj, dawaj, dawaj.
I told you death was only the beginning!
Give me more power! O! Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Wiktor. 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 Zapomniał się, czy co?
Accept your fate, Jackie! Oh!
Aj, aj, aj. Ale silni jesteśmy.
No! Don't give it to the darkness! Please! It will destroy us all!
A mogę go nie brać? Nie, muszę chyba wziąć. A mogę odejść? Odchodzę. Żegnaj. Jak total badass.
I shall return for you, Jackie.
Jak total badass, odchodzimy. Eee.
The darkness is my salvation!
pięćdziesiąt razy byś już podszedł do tego syfonu.
No! This isn't my destiny! Take the siphon. Give me its power! You are nothing! You are unworthy! The siphon will consume you, torture you, send you straight to hell!
That's the plan. So, this is the one thing that can kill me. Here goes nothing.
No! You dare defy me!
You were never in control. I'm coming for Jenny. Then I'm coming for you.
Oh shit! Czyżby Jackie...
Jackie, please. It hurts so much.
Hey, Jackie, wake up.
He don't look so good.
A.
Jeez, maybe it was something he ate. Hey, Jackie, you eat something bad?
I ate a clown one time.
Mm.
He tasted funny.
Okej.
<laughs>
No. No, goddammit. This isn't right. The siphon killed me. I should be in hell!
A może to jest piekło? W pewnym sensie.
Jackie, Jackie, you okay? Holy shit. Doctor James!
Fuck you! You're not real. None of this is real. It's just a fucking distraction. Something to keep me from the darkness. I need to get out of here.
Doctor James, it's Jackie. Quick!
I need to get to hell!
Come on, Jackie. It's gonna be okay. Doctor James!
Everything's okay, Jackie. No one's going to hurt you. Hold him, please, Edward.
Sure thing, Doctor James.